Dobry wieczór, kochany gangusie.
Dobry wieczór.
To jest nagranie dla moich widzów, znajomych,
Dobra, nie? Jak ona brzmi w ogóle bez przyspieszania? Brzmi jakoś? Elka na swoją urodziny zrobiła sałatkę z kraba. Widzicie?
przyjaciół z mojego serweru Discorda, Gang Eli Gawin, Fanclub Eli
To i tak jest przyspieszone. Słychać, że przyspieszone to jest.
Gawin. Dobry wieczór, moje drogie gangusie. Dochodzi godzina pierwsza w nocy, jest dziewiętnastego czerwca dwa tysiące
Tam była sama kukurydza? No to chyba wszystko się zgadza, tak? Sałatka z kraba, no to prawie jak kukurydza. Jedynie zajęcie, jakie może mieć, to zajęcie komornicze. Podoba mi się taki komentarz. Znowu będzie mówiła o zajęciach swoich, których nie posiada.
dwudziesty piąty rok.
Kto się założy, że nic nie zrobiła?
Dzisiaj mam już od niecałej godziny, bo jest za pięć minut pierwsza w nocy,
Za dziesięć minut dzień taty, moi drodzy.
mam urodziny, jestem spod znaku bliźniąt. No i niestety kończę pięćdziesiąt pięć lat.
Albo stety. Zależy, z której strony spojrzymy.
No ale ja się specjalnie tym nie martwię, ani nie mam jakiegoś problemu z przyznawaniem się do swojego wieku.
Można przeklinać? Można, Aurelia.
Zresztą i tak wszyscy wiedzą, jeśli chodzi o te osoby, które mnie oglądają, ile mam lat, więc nie mam co ukrywać. Wczoraj jeszcze do
Czuję, że sałatka z kraba nie była z kraba. Shima, dziękuję za dwanaście złotych na superczacie. Bardzo mi miło. siedemdziesiąt pięć lat, dobrze słyszę? Tak. Dokładnie. Oj, aż, aż wyciszyłem przez przypadek. Przepraszam.
niedawny, osiemnastego czerwca było Elżbiety i Marka, dziewiętnastego czerwca
Elżbiety i Marka.
właśnie mam urodziny, także jutro będę spędzać te urodziny. Pisaliście w komentarzach, że imieniny powinny być po urodzinach, no ale moi rodzice chyba tego nie wiedzieli, bo mi tak zrobili razem imieniny z
Takiego psikusa ci zrobili.
urodzinami, pewnie po to, żeby zrobić jedną imprezę,
Albo żebyś mogła chlać dłużej. Może w ten sposób.
jeden tort
Jaki ona ma znak? Bliźniaki.
i jedne prezenty. <laughs> W każdym razie moja córeczka na przykład ma inaczej, bo ma
Elka trzeźwa, że pamięta?
urodziny w grudniu, a imieniny ma we wrześniu. Także też ma właściwie imieniny wcześniej, nie po urodzinach. Zależy jak na to
Na imieniny jest tort? No ja nigdy tortu nie miałem na imieniny. Ja na imieniny miałem e, wszystkiego z, wszystkiego najlepszego z okazji imienin. Na przykład. Jakie imieniny powinny być po urodzinach? A jak urodziłeś się w grudniu na przykład? No to w styczniu wtedy. Masz imieniny. Nie wiem, nie mam pojęcia.
patrzeć. dwunastego września mojej córeczce Ustaliłam termin imienin, a
Śmiesznie, bo jakby, znaczy śmiesznie, zależy co kogo śmieszy. Natomiast ciekawie by było, ciekawie też nie. Śmiesznie, żałośnie. Gawinowo by było, jakby Elka też zapomniała, kiedy córka ma urodziny, nie? Ale bym się chyba nawet nie zdziwił.
drugiego grudnia się urodziła i za pół
Cześć, cześć, Shira. Pierdzie na imieniny? O, to też fajnie. Ciekawie. Ale przybijam pionę, bo na imieniny miałem to samo, ile ktoś pamiętał, że ja mam. No widzisz.
roku skończy już ile lat? piętnaście, bo urodziła się w dwa tysiące
Ja mam imieniny we wrześniu jakoś. Ej, czajcie, że ja mam urodziny za, trzydzieści, za trzydzieści osiem dni mam urodziny. Za trzydzieści siedem można już powiedzieć. Za trzydzieści siedem trzydzieste urodziny.
dziesiątym
Będziemy bal- balować? Będziecie na moim live urodzinowym? Ja lubię z wami pobalować. Znaczy pobalować, posiedzieć. Będziecie na live urodzinowym? dwudziestego ósmego albo dwudziestego dziewiątego lipca. Będzie live urodzinowy. Wpadniecie? Posiedzieć ze mną trochę? Troszkę? Troszkę?
roku, także piętnaście
Posiedzimy, poglądamy coś fajnego. Tak luźnego, posiedzimy. No tak, tak osy. Żeby fajnie było, przyjemnie.
lat skończy już.
Oczywiście, oczywiście, tak, tak.
Kochani, nagrywam wam
Dziękuję bardzo. Ile kończysz? pięćdziesiąt?
taką wiadomość krótką. Chciałam bardzo podziękować, bo
Ja mam imieniny Sylwestra, a jak masz na imię?
<clears throat> przed chwilą przyszłam do domu, to znaczy właściwie już jestem od godziny dwudziestej trzeciej, <clears throat> także od dwóch godzin. I gdy wracałam do domu, to dostałam tutaj informację od dwóch osób z Discorda, że w paczkomacie koło mojego domu za pośrednictwem InPostu czekają na mnie dwie paczki z okazji urodzin.
Ryszard. A, no tak. A później ty z każdym z nas musisz posiedzieć? Nie ma problemu. Ania, kiedy masz urodziny, to będziemy ci śpiewać. Za każdym razem, jak ktoś ma urodziny, to ja śpiewam.
I dostałam od Kulta, mojego administratora, kubeczek taki z gremlinsem, z gangusiem i dwie pary rajstop, <clears throat> taki kabaretek z diamencikami i rękawiczki.
W sierpniu. A którego?
I bardzo za to dziękuję.
Nie zaśpiewałeś? Bo nie miałeś urodzin jeszcze.
Rajstopy, rękawiczki przymierzę na live'ie i z tego kubeczka będę sobie czasami coś pić też na live'ach, kawę czy jakieś napoje.
No.
I dostałam też takiego pluszaka Gremlinsa, także też bardzo dziękuję.
Gremlinsa.
Od Venoma. Venom mi przysłał też z naszego serweru Discorda. Bardzo
W zeszłym roku, gnoju, nie śpiewałeś mi. Bo wtedy jeszcze nie było takiej tradycji. Ja nie chcę, żebyś mi śpiewał, więc się nie przyznam, kiedy mam. No dobra. Możemy tak się umówić. Ania, kiedy masz, kiedy, którego sierpnia masz, Ania?
dziękuję, jest mi
Jesteś top donatorką of all time. Na pierwszym miejscu. No i tu będziemy robić Święto narodowe na kanale.
Niezmiernie miło. I
Gremlinca spojrzała w lustro. Poduszka z jej podobizną chyba.
tutaj tą sukienkę, którą mam na sobie, to też dostałam z okazji urodzin od kogoś z rodziny. <clears throat> I dostałam jeszcze takie czarne klapeczki, takie sandałkowate, ale akurat nie dało się ich sfotografować, bo w takim
Drugiego. No to chwila po mnie.
cienkim kadrze robiłam, w wąskim kadrze robiłam te zdjęcia.
Co zapiszę?
Moi drodzy, przepraszam, bo coś mam znowu problemy z gardłem i trochę tutaj w czasie tego nagrania tak chrząkam, troszkę kaszlałam, ale może teraz uda się lepiej nagrać tą wiadomość. Otóż na ostatnim live'ie, w ogóle na live'ach przeważnie mówię, że zrobię podium, głosówkę na naszym serwerze Discorda, ale na live'ach to zawsze jest tak, że jest, mam przypływ adrenaliny, dobry humor momentami i wydaje mi się, czuję się na siłach, żeby taką, takie nocne rozmowy wieczorne z wami zrobić. Natomiast potem jak przychodzi środek
Bidna, zmęczona kobieta, no zajęć ma tyle, że szok.
tygodnia, wtorek, środa, czwartek, no to okazuje się,
Trzeźwo brzmi? Chyba jest właśnie. Chyba właśnie jest. Może wiesz, może wstała. Yy, chlała, wstała tam, wiesz, spała powiedzmy tam z piętnaście godzin, więc zeszło większość. No i spokój, nie? Co robi w samochodzie?
że nie bardzo
Yy, chleje.
mam siłę i ochotę na to. Także bardzo was przepraszam, bo myślałam, że faktycznie zrobię podium z okazji imienin i urodzin. No niestety nie dotrzymałam słowa.
Mm.
Bardzo was przepraszam za to. I chciałam wyjaśnić, że no mam ostatnio, właściwie od dwóch miesięcy, dużo nowych obowiązków, dużo
O, powiedz. Powiedz chociaż jeden obowiązek. Bo to jest, to jest taka... To znaczy, zaśmiałbym się mówiąc, że to jest zagadka. Natomiast to zagadką to nie jest, ponieważ Ala nic nie robi. On nie ma obowiązków, on nie ma zajęć. Więc chciałbym, żeby chociaż raz się wysiliła i, i powiedziała, żeby, że, co ona robi. Bo ona zawsze mówi, że no nie będę was, nie będę mówić prywaty i tak dalej. Wiecie, mówi dosłownie wszystko, nie? Mówi, jaki coś miało zapach, albo jak coś wyglądało. Natomiast yy, mówi, że ma problem z, z alkoholem, problemy z, z pieniędzmi. Natomiast kompletnie nigdy nie mówi o jakich czym się zajmuje. Robi, ma obowiązek stawić się w sądzie na rozprawach. A, no to taki ma obowiązek. To, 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 to prawda. Po prostu nagrać w samochodzie, jak nie jedziesz, tylko siedzisz w miejscu, to jest zapętlone. Ogólnie.
nowych spraw. A teraz od kilku dni mam też takie pewne problemy rodzinne i prawie cały
Cholera. Auto naj, najczystsze? Tak. No w sumie tak, jakbym miał do wyboru nagrywanie w Melinie, a w samochodzie, yy, No to wolałbym w samochodzie, nie?
dzień, całymi dniami nie ma mnie w domu. Także no jest trudna sytuacja.
Tak, tak, tak. Gówno, gówno.
I pod znakiem zapytania w ogóle stoją te live'y w piątek i w niedzielę na platformie Kick, w najbliższy piątek i w niedzielę, czyli piątek już będzie pojutrze.
Tak, tak, tak. Pierdolenie, pierdolenie, moi drodzy.
No ale będę się starała, żeby zrobić te live'y, najwyżej troszkę później zacznę, wcześniej skończę. No mam, mam nadzieję, że ta sytuacja się unormuje i również
Tak? Ostrzeżenie przed burzami. Boję się, że, że będzie padać. Ja z pieskami muszę iść.
mam nadzieję, że zrobimy sobie głosówkę
W samochodzie większa koncentracja smrodu, więc się zastanów. Eee, no jest to, jest to, jest to prawda. Natomiast tak wizualnie, jak miałem nagrywać film, no to wolałbym mimo wszystko tak, żeby widzowie nie widzieli tego, ee, tego wszechobecnego burdelu.
i podium. I naprawdę myślę o tym, chciałam jakieś niespodzianki dla Was przygotować z okazji właśnie moich imienin i urodzin.
O. O. Ja też będę musiał wymyślić.
Również rozmyślałam
Nie mogę być gorszy niż... Znaczy, żeby być gorszym niż Ela Gawin, to naprawdę trzeba było się, trzeba byłoby się zajebiście mocno postarać.
nad jakimś spotkaniem z moimi
To jest nowy rzęch czy stary film? E, nowa głosówka, ale film jest stary.
widzami w Krakowie z okazji y, moich urodzin, ale równocześnie chciałam to połączyć z końcem roku szkolnego, żeby osoby, które na co dzień chodzą do,
Agnieszka. E, nie, nie Agnieszka. Agnieszka. E, może prace społeczne ma? To jest, to jest e, bardzo często pojawia się taki komentarz, że tej sprawy, które ona musi załatwiać, to są właśnie prace społeczne. Dobra, trwałem do północy, zamiast do dwudziestej trzeciej czternaście. Posiedziałabym jeszcze, ale leki mnie już koszą na spanie, wiesz jak to jest. Sandra, ci bardzo, bardzo dziękuję, że, że dzisiaj byłeś długo. E, doceniam bardzo mocno. E, no i cieszę się. Fajnie, że, że, że posiedziałaś od samego początku aż do teraz. Leć spać, odpoczywaj. E, ja jeszcze muszę posiedzieć na straży e, tutaj YouTube'owej, więc ja się trochę posiedzę, ale ty leć spać. Jeśli ktoś, ktoś jest zmęczony, niech idzie. Natomiast doceniam, jeśli ktoś jeszcze ze mną troszeczkę posiedzi. Bardzo mi miło oczywiście.
do szkoły, miały więcej czasu. Muszę sprawdzić właśnie w internecie, kiedy jest ten koniec roku szkolnego, chyba w przyszłym tygodniu, dwudziestego któregoś czerwca z reguły ten
To nara. <laughs> No cześć, cześć, cześć. Dobranoc, cześć. Ja myślę, że ona by olała prace społeczne. Mm, z jednej strony tak, natomiast z drugiej strony czasem yy, nawet ludziom, którzy, którzy mają na wszystko wysrane, yy, można, znaczy można ich postraszyć, mogą się przestraszyć czegoś. I myślę, że ona może być w takiej sytuacji.
y, koniec roku w szkołach podstawowych i średnich następuje.
Czy mnie olał? Jak cię olałem?
No na uczelniach to jest, na, w
Filip, najprawdopodobniej tak, no.
szkołach wyższych jest trochę inaczej, bo są sesje egzaminacyjne, ale to chyba też jakoś do końca czerwca
<laughs> Za odebranie dziecka nie ma prac, nie daje prac społecznych. Yy, Ale chodzi o, o jeśli chodzi o prace społeczne, to ja mówię na przykład o tym, jak po pijaku prowadziła samochód. Albo jak nie stosowała się mm, zakazu zbliżenia z, i, i kontaktowania z córką.
Studenci mają te zajęcia. No w każdym razie, mm,
Nie olały ich, bo by nie mogła nagrywać i streamować. Właśnie.
słuchajcie, zastanowię się i spróbuję przygotować dla Was jakąś
Zaburzonej to widać, ona jest chlejusem i to widać.
niespodziankę jak najbardziej.
I to słychać. I z pewnością czuć.
I bardzo chciałam przeprosić, że nie zrobiłam tego na razie.
Przepraszam mocniej. Przepraszam, przepraszam.
Po prostu nie mam trochę pasji, natchnienia, humoru, pomysłów, no bo mam troszeczkę spraw na głowie.
A czemuż to?
Również jeśli chodzi właśnie o to podium,
Trochę włosów też masz na głowie.
to też tutaj te live'y w miniony
Trochę więcej niż ja oczywiście. Więcej żalu, żalu jeszcze bardziej.
weekend nie najlepiej mi poszły.
Ja obstawiam, że ona pójdzie w pasiak. Ja też tak czuję gdzieś, wiesz, że, że może w pewnym momencie być takie, wiesz, yy, że pół roku nie ma nagle Eli Gawin, nie? Że nagle jest cisza. Chociaż nie, nie byłoby tak. Jakby ona dostała wyrok, że faktycznie idzie na przykład na pół roku siedzieć, to najpierw, najpierw pierwsza osoba, która by się dowiedziała, to byłaby mama Eli. Później wiedziałby Lanel. Lanel ewentualnie przed mamą Eli. Drugą osobą byłbym ja.
Trochę się denerwowałam, było dużo hejtu, jakichś różnych problemów, spraw tutaj z internetowymi hejterami. Także ja się bardzo denerwuję tymi występami na żywo. Nie czuję się najlepiej psychicznie i fizycznie przez to.
Czemuż to?
I w, i w trakcie tych transmisji czy spotkań, rozmów na żywo, zarówno na Discordzie, jak i na Kiku, dawniej na YouTube, ale też na TikToku. Mam nadzieję, że to minie, ale na razie moim jedynym pomysłem jest to, żeby trochę te występy na żywo, spotkania z wami, rozmowy ograniczyć, nie zrezygnować w całości, ale
Żebyśmy mogli zatęsknić za tobą, tak? Dać nam taką możliwość. Bardzo fajnie z twojej strony.
ograniczyć. Z tego powodu, żebym troszeczkę się uspokoiła, żebym miała więcej pasji do tego, żeby to robić, żeby to w lepszej atmosferze przebiegało. I wydaje mi się, że jak będę widzom moim sygnalizować, jak bardzo trudne te występy dla mnie są, to może internetowi hejterzy jednak mnie będą trochę oszczędzać w czasie tych live'ów, jeśli chodzi o jakieś takie przykre donate i różne sytuacje do-, dodatkowe.
Jak najbardziej. Jedziesz po ludziach, wyzywasz ich, bluźnisz na nich, bluzgasz na nich i to jest, to właśnie tak działa, że ludziom powoli się nudzi i w momencie, gdy ty po nich jedziesz, no to oni przestają, bo decydują się, że będą mądrzejsi. Absolutnie nie jest tak, że odpłacają się tym samym, tylko postanawiają, że będą mądrzejsi i już przestają cię wyzywać.
Tak właśnie jest Ela. Tak właśnie jest Elo.
Bo potem efektem tego jest to, że ja te spotkania robię rzadziej, a mimo wszystko zarówno osoby, które mnie lubią, jak i te, które mnie nie lubią, czekają na te spotkania z różnych względów. Ci, którzy mnie lubią, chcą usłyszeć, co u mnie słychać, ci, którzy mnie nie lubią, chcą mi trochę podokuczać. Myślę, że jeżeli internetowi hejterzy będą trochę bardziej wyrozumiali w stosunku do mnie, no to
Oczywiście.
te live'y, te spotkania będą regularnie się odbywać i te głosówki podia na naszym serwerze Discorda też. Nie robię ich od pewnego czasu albo bardzo rzadko robię z tego powodu, że no w pewnym momencie już te
Nie pójdzie do więzienia, bo nie ma za co. Eee, jak ona pójdzie do więzienia, to wtedy wszyscy na trzy cztery razy powie, na trzy cztery powiemy razem, nie ma za co. Nie. To mu podziękujemy, a policja powie nie ma za co.
podia były dla mnie ogromnym stresem.
Mi jest jej żal, nie lubię ludzi, których yy, nie lubię ludzi, których mi żal. Yy, mi nie jest jej żal. Za to, co zrobiła swojemu dziecku, absolutnie nie żałuję tej kobiety.
Nie wiem, czy pamiętacie, przychodzili różni hejterzy z innych serwerów. Ciężko jest rozmawiać, ludzie mi dokuczają.
Mm, be, kompletnie bez powodu.
Przychodzą pod dom, dzwonią domofonem, jakieś różne niespodzianki,
W Polsce mam problem z posadzeniem ludzi, którzy zrobili na autostradzie ojca rodziny, a to dopiero po prostu alkoholiczki w internecie. No, nie na pierwsze, nie ostatnie.
sytuacje są,
I mam to kompletnie w dupie. Ale o niej mówię, ona zrobiła to swojemu dziecku, więc ona nie zasługuje na kompletnie żadne współczucie, na jakikolwiek żal.
zamawia mi się
Żałować to można tego dziecka, współczuć temu dziecku można, nie jej.
jakieś różne służby, osoby do domu. Także wybaczcie, no sami rozumiecie, że jestem
Biedna Ela normalnie łaska mi poleciała, no mi też.
zmuszona, byłam zmuszona to ograniczać, no bo nie da się tak funkcjonować, naprawdę nie da się tak żyć.
Jak to nie?
Jeżeli będzie mniej tego dokuczania, to na pewno te moje występy, spotkania będą ciekawsze.
Jak rozmawiałem z Elutką, to mówiła, że bardzo miło i że jestem super. Kiedy z Elą gadałeś? Bo na początku coś pisałeś o Eli. Ja myślałem, że żartujesz. Serio gadałeś z Elą?
W każdym razie, cóż, życzę spokojnej nocy.
Gdzieś to można usłyszeć? Dwa dni temu? A gdzieś jest nagranie?
Troszeczkę będę przez najbliższy miesiąc mniej aktywna tutaj na naszym serwerze Discorda.
To słyszeliśmy ze trzy razy już.
Z tego
A ona się żegna, to jest najlepsze, ona się żegna i patrzy jeszcze dwadzieścia minut przed nami.
powodu, że no różne mam zajęcia. Także może się zdarzać, że od rana do wieczora nawet w ogóle się nie odezwę, bo czasami są takie sytuacje, że naprawdę nawet nie mam czasu sprawdzić wiadomości w telefonie przez cały dzień.
Fajnie by było.
Z reguły to wygląda tak, że ja jestem śpiochem, lubię długo spać, także jak jeżeli
Ja pierdzielę, tak nażyga mnie bra, jak mówiłem pani Elu. Mogesz mówić pan, pani Elo.
mam taki dzień, kiedy muszę wcześniej wstawać, a teraz właściwie tak jest codziennie, to ja wstaję zawsze w ostatnim momencie, godzinę, średnio
Mhm.
Jak widzów znasz, to powiedz, ile mam wzrostu cwaniaku. Metr siedemdziesiąt siedem. Seweryn Grot.
godzinę, pół godziny przed wyjściem. No i mam tylko te pół godziny albo godzinę, żeby się wykąpać, zjeść coś, przygotować sobie ubranie, pomalować się, zapakować torebkę. Gdybym chciała jeszcze wejść na serwer Discorda, czy gdzieś na social media, coś napisać do moich widzów, co u mnie słychać, co planuję, to musiałabym pół godziny wcześniej jeszcze wstawać, co raczej w moim przypadku jest trudne, bo
Tak, się trudno zwlec z wyra. To akurat w pełni rozumiem, nie musisz tłumaczyć, ale...
z reguły chodzę późno spać, także czasami nawet nad ranem, także każda pobudka jest za, dla mnie stresem. Nieważne, czy to jest o szóstej, siódmej rano, ósmej, dziewiątej, dziesiątej, czy nawet jedenastej przed południem. I tak mi się ciężko wstaje. Najchętniej to bym spała do popołudnia, gdyby
Ja myślę, że... Znaczy, a nie.
się dało.
Gdyby nie te obowiązki. Obowiązki narzucone odgórnie, tak mi się coś wydaje. Nie mam potwierdzenia, ale to jest jedyna rzecz. Oskubany, śledzisz mnie? Ej, Seweryn, a ile masz wzrostu? Tak serio, poważnie. Yy... Myślę, że faktycznie to jest taka rzecz, że ona się ws... dlatego o tym nie mówi, bo się wstydzi. A że faktycznie może mieć te roboty.
Ale oczywiście szkoda mi też dnia, słońca, bo zawsze można coś ponagrywać, zrobić zdjęcia, więc staram się, nawet jeśli nie mam żadnych obowiązków, wstawać możliwie wcześnie.
Czy ona, czy ona zawsze musi wyglądać, jakby się nie myła? Yy, no, ciężko, żeby wyglądała inaczej. Wiesz.
Także słuchajcie, może się zdarzyć, że ja się cały dzień nie będę odzywać, ale
Ej, Kowalska, bardzo mi miło, dziękuję. Cieszę się.
wieczorem w nocy już z reguły nie pracuję, nie mam żadnych spotkań, nie mam żadnych spraw, telefonów, spraw rodzinnych i wtedy mogę przynajmniej napisać wam dobranoc i przeprosić, że się cały dzień nie odzywałam.
Mhm. Wiadomix. Ale po prostu nic nie pisz, więc tylko pisz przepraszam i koniec.
Jeżeli będzie sytuacja, że nie będę się odzywać cały dzień i całą noc, to możecie się zacząć o mnie martwić, dlatego że ja
Nie ma za co. Mhm. Martwimy się. Ja, tak, martwimy się, no. Ona i sprawy rodzinne, dobre. Ona w sumie już nie ma żadnych, nie? Spraw rodzinnych w sumie. Seweryn, weź, napisz, ile masz wzrostu.
zawsze się staram,
Metr siedemdziesiąt pięć, tylko dwa centymetry się pomyliłeś. Ale jeszcze raz, raz na przykład chciałem powiedzieć metr siedemdziesiąt pięć, nie? Chciałem powiedzieć metr siedemdziesiąt pięć, ale... Ale ten, ale powiedziałem metr siedemdziesiąt siedem. Kurde, czyli mogłem powiedzieć to pierwsze jednak. Śmiesznie było.
no, przynajmniej wieczorem czy w
Myślałem, że trafiłem elegancko. Martwimy się jak nikt? No właśnie, no. Ja to codziennie właśnie się martwię.
nocy na tego Discorda wejść, a jak mam czas,
Zamartwiam się. Nie śpię przez to. Od metra osiemdziesięciu zaczyna się facet,
to nawet kilka razy dziennie. No i mam nadzieję, że, że też do tego
a od Jakuba Michalskiego zaczyna się ćwok.
wrócę. Tymczasem Życzę wszystkim spokojnym, spokojnej nocy. Jeszcze raz dziękuję za
<laughs> Jak mi wkurza, jak ona oddycha. Kurwa mać. Niezły tekst.
piękne prezenty. Dziękuję bardzo, że byliście mili, złożyliście mi życzenia. Dziękuję za
Reklus. A ile mam wzrostu? Nie wiem, wydaje mi się, że ponad metr osiemdziesiąt.
różne miłe wpisy tutaj na serwerze i na innych moich profilach w social media.
Metr osiemdziesiąt jeden.
Dziękuję, że była miła atmosfera na naszym serwerze. Bardzo jestem wdzięczna, jesteście kochani i dziękuję naprawdę
Metr dziewięćdziesiąt dwa. Okej.
jeszcze raz. Postaram się odwdzięczyć, nie zasługuję na waszą uwagę,
Pożegnanie wieczne, tak. Nie zasługuje na waszą uwagę. No to prawda jest akurat.
na te piękne prezenty.
Ja mam metr osiemdziesiąt sześć, a ty mi do ramienia sięgasz? Weź się uspokój. Majaczysz. Już stara jesteś, się majaczysz. Mati metr osiemdziesiąt? Nie, metr sześćdziesiąt, że Cerber napisała. Ja mam metr sześćdziesiąt, a ty mi do ramienia sięgasz.
Postaram się coś wymyśleć, żeby również wam jakąś niespodziankę sprawić. No i
Patrz, śmieją się ze mnie. I to za darmo. Nikt, nikt nawet, nikt nawet, patrzcie, do Eli to chociaż mają szacunek. Wyzywają ją od psów jebanych w donatach. A wy za darmo po prostu kurwa siedzicie, mnie na czacie wyzywacie. I ja wam jeszcze odpowiadam. Ej, to ile niższy od ciebie jestem? Kurwa, centymetr, Seweryn.
to wszystko na razie, dobranoc. Będę się starała wam tutaj nagrywać różne informacje, informować was o tym, co robię, jak mi minął dzień, jak się
<laughs> Mati, ile masz? Wpuszczają cię na kolejkę w parkach rozrywki? Ale znaleźliście, znaleźliście content, co? Zabawę. Teraz zgadujcie wagę. <laughs> Puszczają.
czuję, wrzucać jakieś zdjęcia. No nie zawsze mam na to czas, czy nawet
Zrobiła niespodziankę, że nie zrobiła live'a w piątek, a w sobotę zrobiła najebana, najebana w trzy dupy. No, no ona się, ona, ja mi się wydaje, że ona sama się nie spodziewała, że live'a zrobi.
nastrój. No ale będę się starała,
Mati jeszcze watę cukrową dostaje za free.
bo wiem, że dużo osób tutaj zagląda na nasz serwer kilka razy dziennie, mając nadzieję, że mnie zastaną, że może im coś odpiszę. Wiem, że się cieszycie z tego i mm, będę się starała z wami więcej rozmawiać, drogi Gangusie.
Bardzo. Bardzo mocno. Tak o.
Tymczasem pozdrawiam, spokojnej nocy, całuję, kocham was
I patrz, i co ona jeszcze będzie mówić, skoro tutaj już się żegna? Jak już się pożegna, to już wyłączamy.
bardzo i uważajcie na siebie, dbajcie o siebie, uśmiechajcie się dużo, wysypiajcie się i
Dzięki, Walter. Mati na malowanie twarzy chodzi na festynach i każe sobie włosy domalowywać. Ale do dzisiaj pamiętam słowa Iski, że mamy tyle samo wzrostu. No, kochana żonka, co? Taka żona to skarb jest, człowieku.
niebawem znowu sobie porozmawiamy, spotkamy się, coś do was napiszę, także
A zobacz sobie na skrócie live'a, co ona dostała na La Prezenty. A jest coś takiego? Czekaj. Ela Gawin. Ela Gawin prezenty.
Rok temu. Dostała prezent od swoich widzów, nie jakieś brudne coś. Gremlina. Gremlina dostali, to koniec? Dwa dni temu. <laughs> Dosy? A?
Całuję, papa, spokojnej nocy.
Nie całuj, nie całuj.
Kochani, jeśli chodzi o moją sałatkę krabową, to jutro wam zrobię
Dobra. Już się zżygam. Cztery miesiące temu. Nie, no nie ma. Ten tydzień. Dobra, tylko te Desperadosy i tego dostała. Jakiegoś Gremlina. A faktycznie, bo ona powiedziała o tym Gremlinie. Sześć Desperadosów. Dobra. Eee, chciałem powiedzieć wszystkiego najlepszego, Ela, ale... No ale kurwa tego nie powiem. Moi drodzy, dziękuję za dzisiejszego live'a. Następnym razem odpalimy sobie yy, kwestię worek cebuli. To akurat prawidłowo. Gremlina Gawin. Nice.